StellarGate Ascendant prowadzi Cię ku gwiazdom szczęścia i rozwoju. Otwórz swoje serce na mądrość kosmosu, gdzie każdy oddech staje się mostem między Tobą a nieskończonością. Jowisz to planeta szczęścia, rozwoju i obfitości. Otwiera drzwi do nowych możliwości, poszerza Twoje horyzonty i przypomina, że Twoje życie jest podróżą ku pełni światła. Jest władcą Strzelca, znaku wizji, podróży i prawdy oraz ryb, które niosą mistyczne zjednoczenie i duchową głębię. Jowisz wskazuje, gdzie możesz rosnąć, jakie lekcje przyjąć i jak odnaleźć szczęście poprzez mądre decyzje. To przewodnik Twojej duszy, który uczy, że każda próba jest nauką, a każdy krok prowadzi ku większej mądrości. Jowisz przynosi szczęście i ekspansję. To Twoja szansa, by doświadczać życia w pełni, otworzyć się na kosmiczną obfitość i poczuć, że wszechświat wspiera każdy Twój krok. Jego złote światło rozświetla drogę do Twojego wewnętrznego bogactwa. Spójrz, gdzie Jowisz tańczy w Twoim kosmogramie. Tam odnajdziesz lekcję szczęścia i ekspansji. To punkt, w którym Twoja dusza spotyka się z kosmiczną obietnicą rozwoju i otwiera się na dar płynący z gwiazd. Odkryj swoją ścieżkę szczęścia ze StellarGate Ascendant. Wsłuchaj się w głos Jowisza i pozwól, by prowadził Cię ku nieskończonemu światłu. Link znajdziesz w bio.